Babko, babko, upiecz się. Jak się nie upieczesz,
To was zjem!
To cię zjem.
O!
Babka!
Lody, lody, lody.
Lody, yummy, yummy. Lody? Ja też idę.
Lody, lody, sprzedaję lody.
Co? To moja lodziarnia.
Moja!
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 Moja! Zrobię lepszy sklepik z lodami.
Laura, Just Like You.
Ja poproszę tego malinowego, czekoladowego, może jeszcze tego, tego. No i to jest wszystko. Już.
Dziękuję. Proszę, to dla pana lód.
Oj. Ten lód cały się rozpadł. Proszę o innego loda albo zwrot pieniędzy.
Nowy lód, nowe pieniądze.
Co za okropna obsługa. Znajdę sobie inną lodziarnię.
Dzień dobry, co pan by chciał?
Tego wafelka i tego loda, tą posypkę.
Dobrze. Proszę.
Ja nie chcę takiego innego. Ja nie chcę takiego loda, idę stąd.
Dzień dobry. Dobra. Proszę.
Dzień dobry, by chciałam by dostać loda.
Dzień dobry. Proszę sobie wybrać.
Tego wafelka i tego malinowego loda.
Dobrze.
I jeszcze tą posypkę kolorową.
30 zł poproszę.
Co? Co tak drogo? Okej.
Proszę.
Dziękuję. Już nigdy tu nie przyjdę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę tego loda.
Tego?
Tak. I jeszcze tego zielonego. I do tego gofry.
Dobrze.
Dlaczego ona ma tyle klientów? Dziękuję.
Proszę bardzo. 3 złote.
Dobrze. Proszę.
Dziękuję.
Zawsze będę tu przychodzić, bo jest tak tanio. Jeszcze wezmę gofra.
Dobrze.
Dziękuję.
Proszę. 4 złote.
Dobrze. Proszę.
Dziękuję.
Ale super miejsce. Zawsze tu będę przychodzić. Co? Znowu następny klient.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę po jednej gałce z każdego smaku.
Dlaczego ona ma tyle klientów?
Proszę bardzo.
Wow, ile płacę?
6 złotych.
Tylko tyle?
No.
Proszę, już daję.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Ale super, teraz już mi nic nie spadnie. I pyszne.
Chcę kupić loda. Dobrze. Widzę, że pan ma dinozaura. To pan lubi dinozaury. Dziękuję.
Proszę, oto twój lód. Dziękuję. Proszę. Mniam, mniam, jaki pyszny.
Moje lody są o wiele lepsze.
Dzień dobry. Dziękuję. Aha! Chcesz jakiś inny kolor? Ten znowu. Aha, jeszcze dodatki. Jej! Czy to lubisz? To lubisz?
Dlaczego nikt do mnie nie przychodzi?
Ciągle nikt i nikt.
Nikoś! Niko! Nikoś! Chcesz ze mną sprzedawać w mojej lodziarni?
Tak.
To weź sobie krzesełko.
Już idę.
Chodź, nauczę cię, jak się prowadzi dobry biznes. Niko, musisz być dobry dla ludzi i musisz słuchać, czego chcą.
Dobrze, już tak będę robił.
Lody, lody! Najlepsze lody w mieście! Lody, lody!
Lody, lody, sprzedajemy najlepsze lody.
Damy lepsze lody!
Lody, lody, sprzedajemy najlepsze lody. Lody, lody.
Lody!
Laura, Just Like You.